Cześć, to zabawa Euzebiusza. Dzisiaj w programie Mikołaj z czekolady. No i tutaj będzie jakaś kinder niespodzianka, bo jak tak potrząsnąć, to coś tam jeszcze jest. Coś tam, coś tam.
Wiezie jajo na saniach, Mikołaj wiezie. Dobra, odpakowywuj go, bo jestem bardzo ciekawy.
O!
O, ładnie, ładnie. Pokaż z drugiej strony go, z drugiej strony.
Jingle bell, jingle.
O, super, super. Czekolada. Och, bym się wgryzł w tą czekoladę. Nie, ty nie możesz. Ja też nie mogę. Nie wiem, nie wiem, to może wy. O, dobra, no odpakowywuj.
O! No jest, jest.
Tak, czyli dużo czekolady. Dużo czekolady.
Sanie zostały.
Sanie zostały.
<laughs>
Gdzie jest głowa? Gdzie jest głowa? Gdzie jest głowa? O, jest głowa, dobrze.
Ale tutaj też...
Dobra, dawaj, dawaj, pokaż mi, czy tam coś świątecznego.
Nie. A nie, jest, tak, tak, to jest świąteczne.
O, o, sznur jakiś. Jakiś świąteczny sznur. A może to jest sznur do worka z prezentami.
A może i tak?
Tu to nic nie ma, to śmieć.
<laughs> Tak, to zawsze coś dają, jakieś opisy czy coś tam o tym.
Co to jest?
One są na palec.
Co to jest?
Zobaczcie. O, dobrze robisz, dobrze, dobrze. I to się robi tak.
Dobra, jak tam idzie?
Na razie słabo.
Słabo. To co? Aha, jeszcze z drugiej strony. No trzeba go owinąć tym niebieskim futerkiem.
Zielonym.
Znaczy, przepraszam, tak.
Tata myli się kolorami.
Przepraszam, tak, coś mi się...
Tata jest bardzo stary, no i się myli kolorami. <laughs> Tata ma 1000 miliardów lat.
Tak, o i na choinkę.
O, udało mi się.
No ale pokaż, nie mi pokazuj, tylko tutaj do kamery. A po co jest sznurek? A! Ucieka. Dobra, poczekajcie, to ja to sobie wsadzę na palec.
Jestem sobie bałwanek, bałwanek.
No dobrze, no i co? Ale sznurek jest po coś. A, sznurek jest po to, żeby go powiesić na choinkę. Jesteśmy troszkę tacy dzisiaj nie w formie. Nie w formie.
Ja jestem w formie, znaczy mnie bolała głowa, ale...
Cześć, jestem Jingle Balls.
Czyli jest to figurka pacynko bombka. Pacynko bombka. Proszę nie wyjadać czekolady przed kolacją.
<laughs>
Dobrze, pacynko bombka. Napiszcie, jak wam się podoba.
No właśnie, bo zobaczcie, choinka z tyłu, no więc zobaczcie, choinka z tyłu, a więc to na pewno na to.
Ale przynajmniej fajnie, że coś świątecznego. Dobra, dziękuję bardzo.
Tak. I jeszcze obserwujcie nasz kanał i wciśnijcie czerwony guzik.
I komentujcie.